Małysz Adam.
Bo?
Bo, bo z niczego zrobił coś. Tego u nas kiedyś nie było, a urosło to do bardzo dużej rangi.
Nie chciałbym ich tutaj porównywać. Myślę, że obydwaj zrobili dla naszego sportu i dla naszych skoków potężnie dobrą robotę.
Powiedzielibyśmy, że Kamil Stoch, może dlatego, że Adam Małysz jak skakał, to był jakby okres mojego dzieciństwa i też jednak wtedy wszystkiego się tak nie rozumiało jak, jak teraz. Poza tym jednak trzy medale olimpijskie to jednak przeważa, prawda? No i generalnie no, Kamil jest po prostu świetnym gościem. Dlatego tu przyjechaliśmy.
Adam.
Był pierwszy, był pierwszy.
Adam był pierwszy, ale Stoch jest też super, jest super.
Chyba Adam Małysz, tak? No on zaczął to, tą całą karierę tutaj, wprowadził tak jakby całą Polskę w te skoki, tak?
Mm, powiem szczerze, że Adam Małysz.
Dlaczego?
No, jakoś bardziej mi on podszedł.
No, ja myślę, że Małysz, bo Małysz zaczął to Małyszomanię całą i, i tę, tą popularność skoków w Polsce.
Małysz.
No jestem młodszy, Małysz mnie ominął, więc chyba Kamil Stoch.
Głównie Małysz rozpropagował skoki. No teraz czekać, żeby Tomasiak był następcą y, y, Stocha, nie? Żeby to szło kontynuacja taka. No zobaczymy jak będzie, ale trzymamy kciuki, żeby to szło dalej, żeby skoki dalej w Zakopanem miały taką y, renomę jak mają, nie?